Ogród Marzeń, witam serdecznie i zapraszam na spacer po naszym ogrodzie. Zwiastunów wiosny na razie nie widać, ale dobra wiadomość jest taka, że dni są już coraz dłuższe i wiosna tuż, tuż. Przed świętami mieliśmy dosyć ciepło, więc narcyzy, krokusy są już nad ziemią, ale teraz są nocne no, mrozy na niewielkim minusie, w dzień czasem też, więc wszystko zostało zatrzymane. Natomiast niestety wiadomość jest taka niezbyt dobra, że ziemia jest paskudna, bardzo sucha. W kilku zbiornikach na deszczówkę już nie mam wody. Kilka zbiorników te na zewnątrz są zamarznięte, natomiast te, które mamy pod schodami, one nie zamarzają i jest tam dwa tysiące dwieście litrów maksymalnie może być, a więc sporo. Są to zbiorniki umieszczone przy domu, więc gdy pada deszcz, czy jest śnieg i topnieje, to zawsze zbierają dużo tej wody. I podlewam rośliny zimozielone, ale też wszystkie rabaty. Bo gdy mąż przywiózł przed świętami rośliny i sadziliśmy je, okazało się, że ziemia jest potwornie sucha. Wydawać by się mogło, że w listopadzie mieliśmy bardzo obfite opady śniegu przez weekend i że jednak ta ziemia zostanie tutaj nawodniona, ale tutaj teren słoneczny, wieczny, więc ziemia bardzo szybko przesycha. No dobrze, ale o smutkach na razie tyle. Pokażę, jak wygląda ogród, a i sama z ciekawości chciałabym sprawdzić, czy coś się zmieniło, ponieważ w tygodniu to nie mam czasu, ciągle coś tutaj się robi. Owszem, w ogrodzie też, ale jesteśmy zajęci pracą w ogrodzie i zerkamy na rośliny tylko tam, gdzie akurat pracujemy. Natomiast nie ma czasu, żeby spacerować po całym ogrodzie, więc zapraszam serdecznie na spacer. Loropetalum chińskie, czyli frędzelnik, odmiana Black Pearl. Sprawdzam, czy rzeczywiście jest zimozielony. Na razie okazuje się, że tak. Kwiatów jeszcze nie ma. No, zobaczymy do lutego już coraz bliżej. Rododendrony mają pozwijane liście, ale zawsze tak się dzieje, gdy jest mróz. Niby nieduży, bo minus trzy był w nocy, ale jednak to już wystarcza, żeby się zwijały. I zobaczcie, kochani moi drodzy, jaką suchą tutaj mamy ziemię. I wszędzie ta ziemia w ogrodzie jest tak potwornie sucha. Wygląda fatalnie, chociaż co roku rozrzucam ziemię kompostową na wszystkich rabatach, to jednak widać, że no jest tutaj po prostu sucho, brzydko. A to są ciemierniki glandorskie, które gdy mróz jest, no niestety tak się troszeczkę pokładają, ale za to bardzo ładnie kwitną i coraz piękniejsze są. I tutaj też je podlewam, żeby miały wilgoć, zwłaszcza gdy kwitną, bo potrzebują wtedy dużo więcej wody.
Te są z kolei w pąkach kwiatowych, tamte też gdzieś widziałam żółte, odmiana yellow, też ma pąki kwiatowe. Tutaj też są rododendrony i wszystkie są zwinięte. Miesiącznica, miesiącznica też jest zwinięta, a te plamiste liście to są ostropesty. One się tutaj wysiały, na razie ich nie likwiduję, zostawiam. Chcę pokazać ciemierniki, które posadziliśmy z mężem ostatnio, ponieważ mąż kupił bardzo piękne odmiany. One też wyglądają troszeczkę tak mizernie, no wiadomo, ale cały czas tutaj podlewam. Są piękne, kwitnące. I też widać, jak bardzo tutaj wszędzie ziemia jest sucha. I to nie tak, że tylko z wierzchu, ale tak jak mówię, gdy rośliny sadziliśmy, mąż wbijał na, no powiedzmy, głębokość sztychówki, nawet trochę głębiej i ziemia była bardzo sucha. No taki klimat, nic nie poradzimy. Nastawię lód, a po lodzie widzę tutaj jakieś ślady, chyba naszych kotów i psa. I nieraz zdarza się, bardzo często się zdarza, że gdy przychodzi wiosna odwilż, one się przyzwyczają, te nasze zwierzaki, że lód jest twardy, biegają i wpadają do wody. No ale cóż ja im poradzę? Nic. No i tak wygląda tutaj nasz ogród. Widać teraz piękną trawę, e, turzycę osimską, Evergold, bardzo piękna odmiana, bardzo ciekawa, taka paskowana. Na razie jeszcze nie są duże, bo tak jak już kiedyś w filmach mówiłam, po prostu rozmnażam, rozsadzam i czekam cierpliwie. Miałam tylko jedną kępę i z tej jednej kępy mam już bardzo dużo tych traw. Oczar pośredni Pallida ma mnóstwo pąków, będzie piękny, żółciutki, ale na razie, o, już widzę, zaczynają pękać. Już, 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 już są. Tam, gdzie jest tabliczka, na tabliczce widzę, że zaczynają, o, widzicie, zaczynają się robić żółte, czyli już wkrótce będzie tutaj pięknie i kwitnąco. Jeszcze w ogrodzie mamy bałagan, bo jest po prostu mróz, nie jesteśmy tutaj w stanie wszędzie zrobić tego porządku. No, trzeba będzie poczekać, aż się troszeczkę zrobi cieplej, a ciągle też coś robimy. No tak już jest, że no, wykorzystujemy każdą wolną chwilę.
I zimą tych prac wydawać by się mogło, że w ogrodzie w zasadzie nie powinno być, a u nas, no można powiedzieć, że jest najwięcej i są to takie prace, no raczej dosyć ciężkie. Runianka japońska też oklapła, ale ona się też podniesie, tak samo jak ciemierniki. Tutaj jest kiścień, bardzo piękny kiścień, śliczny, dwukolorowy, pomarszczony, też cały czas podlewam. I sarkokokka konfuza, owoce bardzo ładne, czarne, błyszczące i białe kwiaty. Jeszcze te, które zakwitły, to kwitną, natomiast nowych tutaj chyba, chyba nie widzę. O, tutaj na dole jest ten kwiat, taki biały. Kwiaty są drobniutkie, ale bardzo pięknie, bardzo przyjemnie pachnące. No i może uda się, że te liście zostaną, ponieważ tak naprawdę jest to roślina zimozielona, ale w polskim tutaj naszym klimacie zachowuje się jak roślina sezonowa albo częściowo zimozielona. Tutaj zajrzę do tego kącika, chociaż podejrzewam, że nic się na razie nie będzie działo. Mam posadzone ranniki i tych ranników z każdym rokiem jest coraz więcej, ale na nie jeszcze troszeczkę jest za wcześnie. No i faktycznie nic tutaj na razie nie widać. Tutaj jest judaszowiec. Judaszowiec jest goły, nie ma nic. Pod wiśnią są szafirki, zimozielone liście i wygląda to całkiem ładnie. Ta wiśnia piłkowana Kikushidare widać po pniu, liczy sobie dwadzieścia lat, bardzo piękna, jak gdy kwitnie, jest po prostu cudowna. Hortensje ogrodowe Otaksa. Cały czas pokazuję na bieżąco, jak one wyglądają, że nie osłaniam niczym, nie przycinam. Te pędy będą przycinane dopiero z końcem maja. Tutaj też oczar pośredni Dayan. Na razie w pąkach, jeszcze nie kwitnie, chociaż tych pąków ma zdecydowanie mniej niż oczar pośredni Pallida. A ja bardzo dziękuję, że towarzyszyliście mi podczas spaceru. Do zobaczenia.